Cześć, tutaj Wojtek z Komputerowych Zagrajków i mam dla Was dzisiaj unboxing gry Kholat. Poczytajmy sobie, co zawiera pudełko. Zobaczcie. Pisze, że pudełko zawiera grę, ścieżkę dźwiękową, komiks, plakat i przypinkę. No dobra. Zabieramy się za unboxing. Mamy tutaj, widzimy sprzęt. Fajny. Tylko trzeba bardzo ostrożnie. Tak.
Żeby nie uszkodzić pudełka.
Tak. Dobra. Teraz jak to się otwiera? Tu widzimy, mamy takie fajne coś, zobaczcie. O, i to można chyba oderwać. Patrzcie, patrzcie. O. Powoli, stopniowo zaczynamy to odrywać. Magic, normalnie, patrzcie. O, teraz z której strony najlepiej zacząć? Z tej.
No, od góry.
No to zaczynamy od góry. I co mamy w środku? Teraz się dowiemy.
Tutaj już nic ciekawego.
Tu nic ciekawego. Jest samo pudełko. Ale fajnie, że zrobili takie. O, nawet widzicie, że tak fajnie błyszczy. O. No. I zabieramy się za unboxing. No i tak się prezentuje. No wygląda prawie tak samo jak na tym. Prawie tak jak na pudełku. Tu widzimy, mamy opis gry. Możecie sobie przeczytać jak chcecie, bo mi się nie chce osobiście. Teraz chwila prawdy. Co my tu mamy? Mamy tutaj bardzo ładną przypinkę z napisem Kholat, bardzo fajna, o, taka o, zobaczcie sami. Mamy tutaj takie coś, to jest chyba plakat. Jeszcze nie wiem, zaraz zobaczymy. O, patrzcie, tu jest mapa. Chyba mapa całej gry. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale najprawdopodobniej jest to mapa całej gry. Co mamy na drugiej stronie? Na drugiej stronie mamy jakąś czaszkę. Mateusz, jakiego zwierzęcia to może być czaszka?
Jakiegoś jelenia zapewne.
No. I tytuł gry. Co tu mamy jeszcze? Pudełko zawiera też dwie płyty. Ścieżka dźwiękowa, no i płyta z grą. Mamy tu jeszcze tak. Przesłuchanie.
To jest komiks.
To jest chyba komiks. Tak, to jest komiks.
Tak, to jest komiks. Bardzo ładny, bardzo fajnie zrobiony, jak widzimy. Ale nie będę wam spoilerował, jak to wygląda koniec zapisu nagrania. Jak tutaj na dole piszę. Tutaj kładę obok tego wszystkiego, żeby wszystko było ładnie widoczne. Zobaczmy teraz, co zawiera instrukcja. No, widzę, że trochę biedna, bo ma tylko, sądząc po tym, ma tylko kilka stron, no ale co to byłaby za instrukcja długa w dzisiejszych czasach. Tutaj mamy sterowanie oczywiście i nawet zarówno na padzie, jak i na klawiaturze i myszce. Tu mamy opis menu głównego, tutaj interfejsu. O, nawet mamy tutaj takie symbole z gry. Pewnie na mapie. Dobrze. Co my tutaj mamy jeszcze ciekawego? No i to jest chyba tyle. O, tu mamy nawet kod na Steama, który wam nie pokażę, bo zaraz pewnie ktoś będzie chciał...
I tak już pokazałeś.
Tak, to się zacenzuruje. No. Tutaj...
Radziłbym ci po prostu wykorzystać już.
No to wykorzystam. No i co my tu jeszcze mamy? Opis jakichś praw ograniczeń i to w sumie jest tyle.
To zobaczmy, co zawierał zestaw tak w całości.
Może troszkę bardziej o tak. Zestaw zawierał, może jeszcze trochę wyżej, żeby było widać wszystko. Tam widzimy jest taka mała przypinka. Proszę bardzo. Co mieliśmy jeszcze? Plakat. Tutaj komiks. Instrukcje. Pudełko z płytami. No i oczywiście pudełko, w którym to wszystko było. Nie licząc jeszcze folii. Tam bardzo ładnej. No i takich sznurków. <laughs> No. To by było na tyle w tym unboxingu. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i oczywiście subskrybujcie. No i co? No i to chyba tyle.
Dziękujemy za uwagę i życzymy miłego dnia.
Cześć.